Wyspa Sodor jest siedzibą kolei północno-zachodnich. Lokomotywy różnych kształtów i rozmiarów ciężko pracują, rozwożąc towary i pasażerów do miejsc przeznaczenia. Są tam mniejsze linie ciągnące się wzdłuż wybrzeża, obsługujące port, wioski rybackie i miasta nad morzem. Są linie, które prowadzą na farmy, do kamieniołomów i starych zamków w sercu wyspy. Jest też linia główna,
Ekspres jedzie tu!
która ciągnie się z Grodkowa na zachodnim brzegu wyspy do Vicarstown na wschodzie, a potem aż na most zwodzony, którym można przejechać na kontynent. Któregoś dnia Henio ciągnął wagony z ważnym ładunkiem na kontynent.
Szybciej, szybciej, pośpiesz się, Heniu!
Nie mamy całego dnia!
Uszkodzony sygnał nie ostrzegł Henia, że na tym samym torze przed nim znajduje się inny pociąg. Nagle wszystko wydarzyło się jednocześnie. Biedny Henio nie mógł pojechać na kontynent. Tomek i przyjaciele, wyprawa poza wyspę Sodor.